Brrr, ale zimno. Pakowanie tych zamówień z Abrateam to naprawdę ciężka sprawa.
Ale jeżeli jest ci tak zimno, to przecież tutaj masz czapkę zimową, czemu jej nie założysz?
O wow! Z tą nową czapką Abra Team już nigdy w życiu nie będzie mi zimno! Już teraz wejdź na w w w kropka abra kropka y t i zamów czarną albo turkusową czapkę zimową, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem. I pierwsze tysiąc autografów jest ponumerowanych na odwrocie, więc się pospiesz! w w w kropka abra kropka y t.
Widzowie, to jest jakiś szok. Autentycznie dostałem od was ponad tysiąc mapek, w które chcielibyście, żebym zagrał i są to mapy dla mnie w warsztacie Stumble. Mówimy o trybie kreatywnym i tutaj, słuchajcie, mam osiem z takich oto mapek i będziemy je dzisiaj przychodzić. Przykładowo tutaj po raz pierwszy, słuchajcie, mamy mapeczki, na których niektórzy gracze spędzili ponad dziesięć godzin. Popatrzcie tylko na to. Serio, żeby zbudować coś takiego, na pewno musiało zająć to sporo czasu.
Co to jest w ogóle za nazwa?
Ja nie wiem, o co w tej mapce chodzi, ale był, słuchajcie, opis, że my mamy znaleźć jakąś dobrą drogę i nie wiadomo, słuchajcie, którędy mamy pójść.
O, tutaj nie.
Popatrzcie. Ej, to jest naprawdę gigantyczne.
Nie! <laughs> Nie doleciałam.
Co to jest? Oczywiście, przypomnę tylko, że potem każdą mapę oceniamy od zera do dziesięciu.
Nie.
Natomiast zanim to zrobimy, to musimy, słuchajcie, w nią zagrać. Idźmy tutaj, skoro mamy, słuchajcie, takie przejście, to ewidentnie... Ej, czekaj, właśnie to nie jest ewidentnie tutaj.
Ej, co jest?
O kurde, czekaj, czekaj, czekaj.
No właśnie, to nie jest tutaj. Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj są schodki.
Ja to próbuję.
O, musimy, słuchajcie, tutaj prze... O wow! O wow!
To są jakieś schodki?
Ale to jest parkour! Co to jest? Ej, dobra, to jest gigantyczne, słuchajcie.
Ej, jak ty żeś tam, powiedz mi jedną rzecz, jak ty żeś tam doskoczył?
No właśnie, musiałem wyskoczyć, a potem wskoczyć na nowo. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj prze... O.
No ja właśnie nie umiem tego przejść. Jak zwykle.
Nie! No i znowu jesteśmy, słuchajcie, na starcie. Ja cię kręcę, no nie mogę.
O, dobra, jestem.
Dobra, jedziemy jeszcze raz, ale coś czuję, że ta mapeczka może mnie niestety, ale dość mocno, słuchajcie, irytować.
No nie!
Mam nadzieję, że, słuchajcie, tak nie będzie.
Nie! A.
Dobra, tutaj sobie wchodzimy.
Mnie też już właśnie zaczyna irytować.
O, dobra, dobra, dobra. No tutaj to jeszcze mniej więcej ogarniamy, o co chodzi. O kurde, ale przylagowało. No dobra, natomiast...
Ej, co tam, o co tam chodzi? Bo ja tam idę i tam, ja tam nie widzę, co mam zrobić przez te drzwi, jak przechodzisz.
Oj, da się tu. No, po prawo musisz skoczyć, no przy, po prostu się odwróć i tyle. Dobra, ja natomiast patrzę, słuchajcie, co mam tu zrobić. Tutaj tak mi się wyda...
A.
Całe szczęście, że tu jest checkpoint, bo bym po prostu umarł. Słuchajcie, mam wrażenie, że tutaj ta piłka, musimy na nią wejść, no nie?
Ej, dobra, to ja, to nie jest w ogóle mapka dla mnie.
I potem, słuchajcie, tą piłką sobie jakby... O kurde, o wow! Ej, dobra, ta mapa jest dziesięć na dziesięć! Ej, ona jest naprawdę takim gigaczadem.
Serio? A ja już się zdenerwowałam.
Ej, dobra, chwila, chwila, moment. Jak ja mam tutaj wejść?
Bo ja nie umiem tu wskoczyć z boku.
A ja mogę zrobić tak? Czekaj, czekaj, czekaj. No mogę, oczywiście, że mogę emotką. Dobra, i te... Aha, okej, ale ta trampolina jest jakaś beznadziejna, słuchajcie.
Co?
To jak to przeskoczyć tutaj?
Co jest?
Ej, dobra, to jest...
A gdyby znowu się zmienić w piłkę? Ty, nie, piłka też tutaj nie... Dobra, a może tutaj z boku, słuchajcie, jest jakieś przejście? Nie.
Co jest nie tak z tą mapą? Ej, ty, ja, ja nie jestem w stanie robić tej mapy.
A, zcheatowałem to piłką, słuchajcie, zcheatowałem to piłką.
To jest jakaś zapotę-, zapotężna mapa.
I teraz, słuchajcie, o kurde, o kurde, o kurde. Nie! Dobra, całe szczęście, że słuchajcie, checkpointy są w tych miejscach, no nie? Ej, dobra, co robi ten gość? Czemu on tak spada? Dobra.
Nie, no, ej, czemu ja nie umiem w ogóle...
Nie, źle, ej, te ściany, słuchajcie, strasznie, strasznie utrudniają, bo nic nie widać, słuchajcie.
Ja nie wiem.
No, <laughs> no widzicie, nie? Masakra, słuchajcie, masakra.
Ja jestem cały czas tutaj, wiesz gdzie?
No ej! Dobra, słuchajcie, kolejna próba, czyli tak, lecę sobie te... Ej, ale teraz to zrobiłem dobrze. Dobra, próbujemy jeszcze raz, może po prostu to, słuchajcie, jest za daleko.
Jak ty tu żeś wskoczył z boku?
Dobra, chwila, moment, słuchajcie, chwila, moment, teraz sobie skaczę.
Kto to wymyślił?
Czy wy to widzieliście? Dobra, słuchajcie, kolejna próba, czyli...
I tu jest sześć minut? Chyba tak.
Ej, dobra, za to będę musiał na pewno odjąć co najmniej jeden punkt albo pół, e, bo po prostu, słuchajcie, tutaj postać od razu brzuszkuje, czyli jakby gość niestety, ale źle to wyliczył. No niestety, słuchajcie, ale i tak muszę przyznać, że mapa mi się niesamowicie podoba, więc e, póki co dziewięć i pół na dziesięć, słuchajcie, bym dał, no. Kurde, tylko tutaj...
Ja daję zero.
Widzicie, tutaj nic nie widzę, nie? Nic nie widzę, co się, słuchajcie, dzieje. Jakby nie można takich mapeczek robić, bo przez to, słuchajcie, jakby no odbiera to fan z gry, no nie? Bo ja nie, nie wiem, gdzie mam iść, słuchajcie. Nie mam pojęcia, absolutnie, no. Ja rozumiem, że to jest jakby bekowe, ale nie mam pojęcia po prostu, gdzie to jest w ogóle przejście.
O co tutaj chodzi w ogóle w tej grze?
Aha, tu jest przejście. No dobra, a jak ja mam niby tędy przejść, słuchajcie? No nie, naprawdę, jakby co ja mam na przykład tutaj zrobić? No jakby weź mi ktoś powiedz, bo ja nie widzę, słuchajcie, w ogóle środka, nie widzę jakby o co w tym wszystkim biega. No tutaj w środku, słuchajcie, są jeszcze jakieś odbijacze. No piłeczką też, słuchajcie, przejść nie przejdę.
To jest w ogóle... Ej, dobra, nie.
Ej.
Ja daję zero.
Ej, dobra. Ja nie mogę tego niestety przejść dalej. No sami widzicie, słuchajcie, chyba niestety nie o to powinno chodzić. Powiem szczerze, dałbym dychę, ale w tym wypadku daję siedem i pół, no bo niestety nie da się tego przejść dalej. Dobra, wybieramy kolejną mapeczkę, słuchajcie. Weźmy sobie mapkę o nazwie Polska. Jeżeli coś się nazywa Polska, a w opisie ma hej, to musi być grubo. Ej, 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 a ty jeszcze nie masz wymarzonego prezentu na święta? Mordeczko, wbijaj na w w w kropka abra kropka e t, czyli pierwsza linijka w opisie. Wystartował nowy sklep, gdzie bluzy mamy szyte w Polsce i są super jakości. Wysyłka jest w dwadzieścia cztery godziny, więc czy zamówisz kubeczek, czy zamówisz brelok, bluzę, czy czapkę, do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis i wiadomością na odwrocie. I do tego nie jedna naklejka, a aż dwie totalnie za zero złotych. w w w kropka abra kropka e t, pierwsza linijka w opisie. Dobra, jak to wygląda i co to jest? Tu są trzy mety?
Hej. To jest za...
Czekaj! Ej, naprawdę tam chyba były trzy mety i w ogóle czemu ja się tu zrespiłem, słuchajcie?
Aha.
W co my gramy właśnie? <laughs> Dobra, bo ja naprawdę nie wiem, słuchajcie, jest grubo.
No wow.
Jest, słuchajcie, tutaj naprawdę grubo.
Co tu się wydarzyło?
Dobra, doskoczmy sobie tutaj. W ogóle czemu ten klocek jest taki, słuchajcie, krzywy? Ej, którędy ja mam iść? Czy mam iść tędy? Czy...
Ja nie wiem.
Co to się rusza?
Nie mogę! Co to jest? Nie! Ej, dobra, ale mam przynajmniej checkpoint.
<chuckles> Ja się zbagowałam tutaj.
Jest, słuchajcie, zdrowo.
O dobra, tu jest, tu są checkpointy przynajmniej.
Dobra, słuchajcie, polecę sobie tutaj, polecę sobie na to. Ej, dobra, ja słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, którędy ja w ogóle mam tutaj iść.
Yo!
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
O nie! Jest fajno.
Okej, checkpoint jest zrobiony, widzę rewelacyjnie.
Jest fajno! O ja!
Naprawdę, rewelacyjnie, słuchajcie, był zrobiony ten checkpoint, ale spoko.
Ho! Ej, dobra, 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 dobra.
Ty...
Chodź tutaj, tutaj.
Okej, okej, dobra, jestem tutaj razem z tobą. I co teraz? Aha, mamy na to wskoczyć, dobra. Dobra, wskakujemy w takim razie.
Tak. Nie, no co ja zrobiłam?
I co dalej? Dobra, teraz na to. Okej.
Ej, leżę na twarzy. Dobra, już.
I teraz na to. Teraz podejrzewam, że na to. Ej, dobra, ta mapa jest świetna.
Ja!
Naprawdę, ja myślałem, że to będzie straszny shit, ale nie! Ona jest naprawdę, słuchajcie, mega kozacka. Dobra, teraz słuchajcie, podejrzewam.
Nie no, to jest okej.
Ej! Dobra, ja muszę, czekajcie.
To jest przyjemna nawet, wiesz?
A może tu muszę? Nie, nie miałem tu nawet...
Nie!
Aha!
Spadłam.
Czekaj, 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 patrzcie to, patrzcie to. Ej, doskoczę do mety! Dobra, ciach!
Co ty?
Let's...
Ej, nie, to za szybko.
Wow! Let's go!
Ej!
Ale to nie była jedyna droga, więc na razie daję dziesięć na dziesięć. Dobra, słuchajcie, tutaj były różne drogi, dlatego teraz, jako że ta mapa mi się strasznie spodobała, e, chciałbym, słuchajcie, pójść w lewo.
Ej, wow, wow, wow.
Chciałbym zobaczyć, słuchajcie, co się stanie, jeżeli właśnie pójdzie się, słuchajcie, tutaj w lewo. Czyli tak, polecimy sobie teraz tędy, teraz przeskoczymy sobie na to tutaj, teraz... Aha, dobra, teraz słuchajcie, zrobimy sobie tędy, tutaj prze...
Dobra. Ja nie wiem, jaką ty żeś wcześniej drogą szedł, więc pójdę, pójdę inną.
Aj! Aj, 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 dobra. Ja próbuję sobie tędy. Dobra, tutaj na to.
Nie!
Teraz słuchajcie, tutaj na to. I tutaj mamy, słuchajcie, kolejne klocuszki. Teraz tymi klocuszkami pójdziemy sobie tutaj. Teraz pójdziemy sobie tędy, ładnie, pięknie.
O wow, jaki to jest checkpoint beznadziejny.
Wskoczymy na ścianę. I teraz słuchajcie, co dalej? Ej, na te żółte? A może, słuchajcie, potem by nam się udało...
Dobra.
Aha, spróbujmy, słuchajcie, wskoczyć sobie na to. To jest giga chude, ja wiem, ale może, słuchajcie, uda nam się tędy iść.
Ja idę tą trasą, co byliśmy wtedy, wiesz? Bo ja tutaj tego nie przeszłam.
Nie! Dobra, to może jeszcze inaczej, słuchajcie. Tutaj jest, słuchajcie, taka wyrzutnia. Tylko że tego, słuchajcie, na bank nie da się doskoczyć.
Ja jestem na takich...
Dobra, spróbujmy jeszcze raz pobiec tędy, słuchajcie. Spróbujemy sobie właśnie tędy tutaj pobiec. Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało w praniu. I teraz siup i siup tutaj. Dobra.
O nie, tu spadłam.
I tam jest meta, czyli słuchajcie, my musimy zrobić coś w stylu, że tak, tak. O! Przeszliśmy to na dwa sposoby. Ej, zostawiam totalne dziesięć na dziesięć. Słuchajcie, musimy znaleźć kolejną mapeczkę i tutaj pomyślałem sobie, jeżeli jest napisane checkpoint no i gość ma w opisie no, to może być fajne. No dobra, okej, ta mapa wygląda, jakby miała być absolutnie porąbana.
Jaka długa. Ej, też są dwa te
Ej, dobra, to co, lecimy tą górą? Nie, słuchajcie, spróbujmy może to przejść dołem, bo to będzie tutaj strasznie śmieszne, że mamy, słuchajcie, takie małe kafelki, nie?
Dobra.
Patrzcie, jakie malutkie, o kurde.
A ja już spadłam. No nie no, świetnie po prostu, no.
Dobra, dobra, dobra. Pytanie, czy naprawdę tu nie ma checkpointów?
Ja idę inną, inną drogą.
Bo jeżeli, słuchajcie, tutaj nie będzie checkpointów, to ja się, słuchajcie, zirytuję na pewno przepotwornie.
Nie! Nie ma.
No dobra, ale może gdzieś dalej jeszcze będą, nie? Więc trzeba poczekać.
Ej, ale jak, ale jak bardzo trzeba być złośliwym, żeby nie zrobić w takim miejscu checkpointa.
Dobra, y, słuchajcie, już widzę, że nie polubię się z tą mapą, więc spróbujmy pójść tą drogą i po prostu dać y, sobie, słuchajcie, szansę, nie denerwować się, y, tędy sobie ładnie wejdziemy.
Ja też idę inną drogą. Tak, na luzie, na luzie.
Okej, widzę, że się tak nie wejdzie, dobra, czyli tak.
Nie da się tutaj.
Dobra, dobra, tutaj tak. Ej, dobra, nie, to, to wejście będzie... To będzie okropne, słuchajcie, to będzie okropne.
Ej.
To będzie, to, to jest straszna mapa, słuchajcie, to jest stra...
O wow.
Nie, dobra, tutaj daję...
Nie.
Ja nie mogę, co to jest? Czemu ja w to w ogóle gram? No naprawdę, widzowie, nie róbcie takich mapek, bo to nie o to chodzi.
Co jest?
Ja nie mogę. Dobra. I słuchajcie, ja mam tak iść przez pięć godzin do góry?
Aha, ja, ej, ja mam taki pro... Ej.
Ej, no bo widzowie, wiecie jakby o co chodzi, no ja tego nigdy nie przejdę, ja nie mogę. Dobra, ciach, ciach. No nie, no nie, a, a jak wysoko jesteśmy?
No!
Jesteśmy chyba jeszcze nisko, ale dobra.
Zaraz się zdenerwuję.
Dobra, próbujemy, słuchajcie, próbujemy.
Już się zdenerwowałam.
Dobra, aj, tutaj trzeba się oddalić i siup, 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 siup. Kurde, masakra, masakra, no. Dobra, oj, teraz całkiem niezła passa, słuchajcie, poszła. Siup, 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 dobra, siup, siup, dobra, siup, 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 siup.
Ej, dobra. Jak ja mam tutaj wskoczyć? O co tutaj chodzi?
Nie? Ej, ale jesteśmy wysoko już, słuchajcie, patrzcie, jesteśmy naprawdę wysoko.
Ej, wow.
Ale nie wiem, jak daleko nam, słuchajcie, jeszcze brakuje. Nie mam bladego pojęcia. Dobra, spróbujmy, słuchajcie, jeszcze, dobra, ciup, ciup. Dobra, ciup. O kurde, ale przylegowało.
Ej, co? Ja idę tu, gdzie ty idziesz i ja już mam dość.
Ej. No ja też. Zaskoczę cię, ale ja też. Dobra, a jak daleko... A jeszcze nie widać, słuchajcie, końca, nie? Jeszcze, słuchajcie, go nie widać. Dobra.
Ej!
Dobra, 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 ciach, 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 ciach! O kurde.
Ja się w ogóle oszukana na tej mapie.
A jakbym zrobił się, słuchajcie, na piłkę, okej, to tą piłką też można. Dobra. Ej.
Nie, bo ja tu spadnę zaraz.
Ej, mam wrażenie, że wiesz co? Że dołem się po prostu nie da przejść i dlatego...
Czemu tu się nie da podskoczyć?
Da się, tylko musisz się troszeczkę oddalić i wtedy wskoczyć. Mam wrażenie, że tej mapki się nie dało przejść, dlatego gość specjalnie zrobił coś takiego, kumacie?
Świetnie.
Masakra, masakra. Nie, no nie mogę. No dobra, weź stań na te nogi, no. Ej, jak daleko jeszcze?
<laughs> Nie da się przejść.
No naprawdę, no bo ile można?
Nie no.
No już słuchajcie, idziemy przez pięć godzin, patrzcie, jak jesteśmy wysoko.
Ej. <laughs> Ej, no nie, nie mogę.
Jak jesteśmy hardkorowo daleko. Dobra.
Ja nie mogę tego przejść.
Dobra, ja tutaj próbuję, ale już mam jej dość, nie? Już mam, słuchajcie, dość tej mapy. No nie no, ej, naprawdę!
Ej, no nie wytrzymam za chwilę. Aż mi się emotka sama włączyła.
Dobra, siup. Siup, siup. Dobra, siup, siup.
No i ja spadłam. No nie wytrzymam. Jak można było spaść?
Okej, widzę metę!
Jestem na mecie.
Widzę metę! Ale to, słuchajcie, yy, na pewno nie gram jej drugi raz.
W sensie na starcie.
Nie ma szans. Znaczy, wiecie, ja się, ja się śmieję, no nie? Ale naprawdę mnie wkurza. Strasznie mnie, słuchajcie, wkurza ta mapa.
Ale to było potworne.
Ej, jeżeli teraz spadnę...
<laughs> Nie mogę, słuchajcie, spać.
Jesteś już na mecie?
No nie, czekam na taką platformę, która jeździ, wiesz? Dobra.
Ja tu próbuję przejść dołem, ale tu się nie da przejść dołem.
A, jestem! Let's go! Let's go! <laughs> Mordo, dostajesz dziesięć na dziesięć.
Co to było?
Dobra, widzowie, jedziemy dalej. Ja bym zagrał w tą mapeczkę, bo co to jest za nazwa? Oponentumers, jakby... Eee, dziwna nazwa. Więc podejrzewam, że to może być zrąbana mapka. Pokaż, jak to wygląda. Ej, bardzo symetryczna mapka.
O!
I wygląda na dość prostą, ale takie mapeczki, one lubią być złudne, słuchajcie.
Ej, krótka. No dość przyjemną, no.
One lubią, ale patrzcie, tutaj to nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co, ale że to jakby nie dotyka to mnie, ale to może i dobrze, słuchajcie, że mnie nie dotyka. Dobra, tutaj, słuchajcie, trzeba sobie przeskoczyć tak.
A, o nie!
Okej, teraz sobie lecimy te...
Ej, nie ma checkpointów!
Nie! Nie! Dobra, mówiłem, że jest taka prosta, a jednak się okazało, że nie jest wcale. Le...
Nie ma.
Dobra, lecimy, słuchajcie, drugą stroną. Może drugą stroną będzie troszeczkę łatwiej.
Au!
Dobra, siup, siup, okej.
Druga strona to jest to samo, bo ja tam byłam.
Dobra, poczekamy. Dobra, siup, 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 siup. Nie, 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 nie! Dobra, lecimy tą stroną, bo to będzie mnie wybijać ewentualnie jakby w tą drugą stronę.
Ej, a!
Dobra, więc spoko.
Jak cię uratowałam! Nie, tu nie ma checkpointa.
Dobra, dobra.
No nie wytrzymam, no.
O wow. Ale to jest, ale to jest porąbana mapa. Ale to jest porąbana mapa.
Ale to jest trudne, tutaj trudne.
Ej, dobra, e, myślałem, że ona jest, słuchajcie, strasznie prosta, a okazuje się, że wcale nie jest taka prosta. Więc zobaczmy, słuchajcie, jak teraz nam pójdzie. Dobra, czekamy sobie tutaj.
Ja jestem ciekawa, czy jak ja tutaj sobie wejdę o tutaj.
Nie bij mnie, nie bij mnie! Dobra, jeszcze jedna szansa, słuchajcie. No jeszcze jedna szansa, może teraz się uda. Dobra, czyli tak, lecimy sobie tutaj.
O, dobra.
Lecimy tak, lecimy tak, lecimy tak.
Patrz, gdzie jestem.
Dobra, okej. Jestem tutaj.
Na trampolinie.
Jestem tutaj. Okej, klocki się przesuwają, spoko. Poczekajmy, aż się przesuną. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Znowu trzeba czekać, aż się przesuną. No właśnie.
Aj!
Dobra. Okej, słuchajcie.
Tu nie ma check... Dobra, ja już to nie gram, bo tu nie ma checkpointa.
Jak to... A, a słuchajcie. Dobra, ja mam pomysł, jak to zrobimy, słuchajcie, mam pomysł, jak to zrobimy. Zmienimy się, słuchajcie, w piłkę i teraz sobie przeskoczymy tak. <gasps> Nie! Dobra, uratowane, uratowane. I teraz tak, słuchajcie.
Jak spadniesz, to nie ma zmiłuj, bo tu nie ma checkpointa, pamiętaj.
Dobra, wskakujemy sobie tutaj. Teraz, słuchajcie, wskakujemy sobie tutaj. O kurde. O kurde. Dobra, let's go! Mamy to, widzowie!
No.
Ej, całkiem fajne, daje osiem na dziesięć, naprawdę mi się podobało. No to co, jak mapeczka nazywa się Abra i gość mówi, żeby w sklepie wpisywać kod Abra, no to ja nie zagram? A to, żeby wpisywać kod Abra, no to musisz zrobić. Pokaż, jak to wygląda, o kurde. Eee, to wygląda na mapeczkę, której nie przejdziemy.
Ojojoj, ojojoj, ja już widzę, że to nie jest mapa dla mnie.
Eee, start jest satysfakcjonujący.
O nie!
Eee, aha, dobra.
Już się tak zaczyna?
Ej, nie, no tu jest okej, tu jest jednak, słuchajcie, nie tak źle.
Świetnie. To jest świetne.
Dobra, lecimy sobie tutaj, teraz lecimy sobie tutaj, a teraz co mam zrobić?
Dobra.
Co, przecież to mnie wywali. Aha, lag mnie wywali.
Na tego klocuszkę.
Dobra, słuchajcie, próbujemy jeszcze raz. Teraz lecimy sobie tutaj.
Na tego klocuszkę.
Okej, wywalam ci tą piłkę, żeby było tu łatwiej jakoś to przejść. I teraz, słuchajcie, ja nie wiem, czy my nie musimy bezpośrednio na to żółte, słuchajcie, spróbować wskoczyć.
Aha, chyba jednak nie. Ej, no miałem checkpoint! I nagle go nie...
Ej!
O Jezus Maria, no.
Jak to? Jak to miałeś checkpoint?
O co chodzi? No miałem checkpoint tutaj, nagle go straciłem, no.
Jest!
Dobra, słuchajcie, ciach, ciach, tutaj sobie lecimy, dobra. I teraz, słuchajcie, uwaga.
Nie! Co zrobiłeś?
Wolę skoczyć tutaj, żeby mieć checkpoint. Okej, przynajmniej jest checkpoint, słuchajcie, przynajmniej jest checkpoint, więc spoko.
Aha, bo ty jak spadniesz tam na metę, to nie, na start, to nie masz checkpointu.
Dobra, tutaj sobie polecimy tak. Tak, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, no. Dobra, tutaj, słuchajcie, skoczymy sobie na to.
Ej, dobra, utrzymałam się.
Nie!
A nie!
No nie! No nie! Co jest z tą mapą nie tak, widzowie?
Nie! Ej, poszłam w drugą stronę i spadłam.
Ej, no naprawdę, słuchajcie, coś z tą mapką jest nie tak. Dobra, kolejne, słuchajcie, podejście. Dobra, lecimy sobie tutaj. I teraz wiecie co? Ja bym jednak wskoczył, może...
Nie! No! No i ja.
Dobra, stoję tutaj, słuchajcie. Mam nadzieję, że tu jestem bezpieczny. I teraz chyba musimy, słuchajcie, wskoczyć na ten odbijacz i z odbijacza na kolejny odbijacz, no nie?
Co się dzieje?
Tylko podskocz tutaj dobrze. Okej, spoko. Jest okej.
Ej, nie no. Mnie denerwują takie, taki ala parkour, bo ja to nie umiem takie, w takie, nie umiem w takie rzeczy.
Nie! Serio? Tu dałeś checkpoint.
A! Ha!
Nie mogę. Nie mogę.
Nie!
Nie mogę, że tutaj dałeś checkpoint, naprawdę. Serio? Nie no, gościu, jakby...
Gdzie jest checkpoint?
O! Dobra, drugie podejście, słuchajcie, czyli tak. Skoczymy sobie tutaj, tu sobie pójdziemy na ten odbijacz.
Ej, to jest moje już na tych klocuszkach tutaj, nie wiem, setne podejście, nie?
Dobra, teraz słuchajcie, się podbijam.
Nadal mam z tym problem.
Okej, teraz sobie tutaj się podbijam. Dobra, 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 dobra. Okej, wybij się, mordo.
No!
Dobra, tu jest dobra trampolina.
Ja mam jakąś zaburzoną percepcję widzenia.
O kurde. O kurde.
Gdzie są te krążki?
Nie! No nie, no nie, no nie, no nie, no stary, no nie! Mordo, dostajesz dziesięć na dziesięć, naprawdę, dawno nie grałem tak wkurzającej mapy. Mapa o nazwie Ogromny Flaming. E, to brzmi dobrze, naprawdę, to brzmi nieźle. Dobra, mordo, pokaż mi tego flaminga, gdzie jest ten flaming? Ja go nie widzę. Halo. Ej, gdzie jest ten flaming, serio? Czekaj. Ej, bo może z góry jak się na to patrzy, to faktycznie jest kształt flaminga, a my tego nie widzimy. Ej, podejrzewam, że to jest scam przejście.
Okej.
Jakby to by było za proste, że ty możesz sobie tam...
Tak? A mi się wydaje, że to...
Aha. Dobra, to ty idź tamtędy, ja może już pójdę tędy.
Nie, nie da się, nie da się, nie da się, nie da się.
No właśnie coś tak czułem, że to, słuchajcie, się po prostu nie da, no nie? Dobra, słuchajcie, idziemy sobie tędy w takim razie. Okej, teraz słuchajcie, przeskoczymy sobie tutaj. Dobra, dobra, dobra. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Nie no, masakra. No nie! Ej, dobra, ja takich mapeczek to strasznie nie lubię.
Ja! Spadłam, ja też spadłam.
Strasznie, słuchajcie, czegoś takiego nie lubię. Ale mam tutaj, słuchajcie, całkiem niezły pom... Aha.
No!
Dobra, słuchajcie, mam lepszy pomysł. Skoczymy sobie na to. Zamienię się, słuchajcie, na piłkę. I teraz doskoczę se tutaj. Aj, a może, słuchajcie, bez piłki w takim razie?
Tak, wow, ale mnie wybiło.
Dobra, aha. Dobra, słuchajcie, to zrobimy tak. Przeskoczę sobie tutaj, teraz sobie zrobię tak, okej! No i teraz, słuchajcie, to zmienia postać rzeczy. Dobra, teraz słuchajcie, gdzie my mamy pójść? Myślę, że tutaj musimy, więc e, ja się zmienię na piłkę, pójdę sobie tutaj, teraz pójdę sobie tutaj, bo...
Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. <laughs>
Mhm, to sobie poszedłem. No dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Zdrowo, zdrowo odbija, zdrowo widzę. Dobra, słuchajcie, to co ja mogę zrobić w takiej sytuacji?
Nie!
Eee, bo jakby...
Ej, ja już jestem zdenerwowana ogólnie.
Jakby ja nie wiem, czy ten młot nie miał nas, słuchajcie, wybić do góry, ale to nie jest wykonalne na pewno. Wie... Aha, tu jest takie coś, co jeździ. Czyli ja i tak muszę, słuchajcie, dostać się. No nie tutaj niestety. I nawet nie ma checkpointa. Serio? Nawet nie ma checkpointa? No to mordeczko, coś czuję, że my się chyba zaraz pogniewamy na siebie. Eee, bo bez checkpointa, stary, to ja nie wiem, jak to można zrobić, ale spróbujemy jeszcze, dobra, ok.
No! <laughs> Ej.
Ej, podobno tu jest checkpoint, słuchajcie. No dobra, to sprawdźmy, czy faktycznie tutaj jest taki dobry checkpoint.
No.
Dobra, ja se lecę tutaj.
Ej, parcie.
To se poleciałem. O, to niezły checkpoint, faktycznie. Bardzo dobry, bardzo dobrze działa ten checkpoint.
Ej, a ja mam?
No nie, no to słuchajcie, jeżeli Julka ma checkpoint, a ja nie, no to o co chodzi? Dobra, słuchajcie, jeszcze raz tutaj próbuję to zrobić, ale coś... Aha. No to Krzysiu, jeżeli napisałeś, że in-store code Abra, e, tylko że bez wykrzyknika, mordo, to zagrajmy w twoją mapę. Dobra, co to jest? Ej, dobra, to są jakieś dziwne odbijacze, bardzo dużo dziwnych rzeczy, ale meta była na górze.
O, o. Ej, a jak... Dobra, ja już wiem, że na metę nie da się wejść.
Ej, nie no, musi się jakoś dać, skoro on to opublikował, no nie? Natomiast tutaj, słuchajcie, jest taki labirynt, że ja nie widzę, słuchajcie, co się tutaj dzieje, nie?
A, no tak.
Jakby totalnie, widzicie? Ja nie mogę, no i co ja mogę...
<laughs>
Dobra, nie mogę, słuchajcie, z takich map, no naprawdę. Ja chcę tylko nagrać odcinek z mapek, błagam! Pozwólcie mi to zrobić, no. A tutaj takie dziwne rzeczy, słuchajcie, skaczą. No patrzę, o dobra, jestem na drugiej stronie.
Tak.
Okej, jeżeli tu nie ma checkpointu, to słuchajcie, będzie płacz.
Nie, no czemu mnie wyrzuciło? Halo.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. I gdzie mam teraz niby polecić? Jakby, ee... Dobra, jeszcze raz się odbiję, słuchajcie, od tej trampoliny. Aha, tą trampoliną prawdopodobnie...
Ej, te, o, i, ble, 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 ble.
Dobra, nie, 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 dobra.
Co tu się dzieje? Co? Nie, nie, nie.
Wybijam się i teraz, słuchajcie, doskoczymy. Dobra, okej, jest doskoczone, słuchajcie, jest doskoczone.
Ja jestem tutaj cały czas na tym.
Więc ja teraz, słuchajcie, z tego spróbuję się właśnie dobrze wybić.
Okej. O nie, czemu tu nie ma checkpointa? A jest.
Teraz, słuchajcie, spróbuję polecieć tutaj od razu, od razu, jak najszybciej, słuchajcie, jak najszybciej. Jeżeli tu nie będzie checkpointa, to naprawdę umier. O, dobra, jest, jest checkpoint. Jest checkpoint, więc jest spoko, słuchajcie.
Jest checkpoint?
Ale, ale on jest tak zbagowany, że słuchajcie... No nie, no nie mogę, no nie mogę, no co tu się dzieje, no.
Ej! Ja też mam checkpoint zbagowany.
Dobra, dajcie mi to po prostu przejść, no, jak człowiek. No nie, no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę, no.
Nie, no mnie to cały czas strąca coś.
Ej, wam po prostu radość sprawia, że ja cierpię grając w takie mapy, no. Nie ma innego, słuchajcie, po prostu usprawiedliwienia dla tej sytuacji.
Jezu, ale to jest masakra.
<laughs> Ale dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy.
O!
Okej, i teraz...
To jakiś jest... O!
Eee, eee...
No ja nie mogę. O, jest tutaj checkpoint, ale super checkpoint, który mnie wyrzuca od razu. Świetny, genialny.
Dobra, spadam tutaj, okej, jestem, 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 to najważniejsze.
Dobra. Yo.
Dobra, teraz siup, siup.
Eee.
Aj, to nie było, słuchajcie, najlepsze wykonanie, ale dobra, jest okej.
<laughs> Nie.
Aha.
Jezu, przecież ja tu nie jestem w stanie się podnieść nawet.
Ja też nie, ja też w ogóle nie wiem, co się dzieje, nie? Tak w ogóle, słuchajcie, nie, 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 nie wiem.
Tak.
Ale dobra, znowu stoję tutaj, słuchajcie, więc...
No jakoś bokiem się tu może...
Dobra, jeszcze jedno podejście. Słuchajcie, stanę se na skraju, no nie, tego i spróbuję, słuchajcie, doskoczyć na różowe.
Ja też tu próbowałam.
Dob...
Nie! Zaliczyło mi tutaj checkpoint, nie mogę, słuchajcie, ale patrzcie, co tu się dzieje.
Tak?
O kurde, o kurde, a może tu mi zaliczy checkpoint? Tak, to był checkpoint!
Ej. Ja tu wiruję, wiruję tutaj.
Nice. Nice, dobrze, słuchajcie, jedziemy w takim razie.
Nie, jestem zbagowana w środku tutaj, nie mogę z tego wyjść nawet.
Dobra. Dobra, wywal mnie. Jest meta, jest meta, dziękuję, dziękuję. O my god, mam metę, mam metę, trzy, dwa, jeden, go!
Masz metę? Ej, no nie, to niesprawiedliwe.